Skocz! A... shaman tak głośno You are about to create a Rumpus account connected to your Xbox Live account. Rumpus is the web technology that powers the online features. Okay. Choose your name. Mm -mm. This name will be visible to other players and must adhere to the Butterscotch Shenanigans Code of Conduct. Choose your avatar. Welcome, new employee, to the Bureau of Shipping. The Bureau of Shipping is the Galaxy's premier package delivery corporation. For hundreds of years, our customers have trusted us to deliver their goods real good. And now you get to be part of that delivery magic. Our newest innovation is the DERP, or dispatch via intergalactic railgun power. We simply load the package into the DERP and fire it straight into the customer's doorstep at the speed of light. The only problem is that delivery is so high impact that it may destroy the customer's home and family. Now, that's not good for business. To make use of the derp and protect our bottom line, we created GR18, the most advanced delivery robot ever. Now, we derp both the package and GR18 a safe distance from the customer's home. GR18 then locates the package and finishes the delivery to the customer's door unfortunately fresh out of the factory a gr-18 is like a dumb robot baby it can't deliver anything until it's properly trained this is where you come in as a new employee to the levelhead division you are responsible for training your gr-18 teach it to successfully deliver packages on time every time no matter the circumstance now if you'll reach under your seat you'll find a brand new gr-18 full started to begin the boot-up sequence GR18 bonds for life to its owner when turned on. Look into its eyes. Ooh. Excellent work. With the bonding process finished, your job is now to complete every level in the Bureau of Shipping's training program. Build and share your own levels and rise to the top ranks of the Level Head Division. Now get out there and do good for our goods. Your goods deliver, real good. <laughs> Ale ładna, więc generalnie ta gra to jest Mario Maker. Tak, w skrócie, tylko że nie bez Mario. Czyli budujesz poziomy i wrzucasz w siedzibę, ludzie grają w twoje poziomy. można zrobić. Rekord to 42 sekundy. I zawsze musimy skończyć z paczką na mecie? Um. Settings do wszystkich języków świata polskiego nie ma. download mode. off przecież wszyscy wiemy że polska to taka wieś w Rosji co to jest fuchsia? Co to za kolor? Base game speed, możesz grę spowolnić. Speedrunner mode. Editor, controls. Co-op. Telemetria. A, w końcu się doczekałem mojej herbatki. Gierka wydaje się być sympatyczna. Funkcja to jest coś pomiędzy różowym a fioletowym. Ja chciałem pomarańczowy. O, oh, shit, to byłoby. What? Nie. No fajnie, chcę wrócić do gry. No. Czyli nie klikać B. Czyli co, na, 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 na dzień dobry mam na razie kampanię jakąś zwykłą? Ciekawi mnie czy ta gra ma coś jak 100 level um, lives, czy coś takiego jak ma Mario. Jakby jak, musi być jakaś inicjatywa, nie, grania w community levele i najlepsza inicjatywa grania w community levele, to granie w community levele przez jakiś tryb zabawowy. Gdzie jakby gra sama za ciebie wybiera poziomy. O, oh shit, trudne, muszę trzymać naszej pada. Co to jest? A. A? ładnie wygląda. Fajna grafa jest. Ryby. Baba, ja wiem, który to z ryby na moim padzie. A, już wcisnąłem zły.

The levels you create are ejected from the Bureau of Shipping HQ, but don't worry about making too many. We're in space, and space, like our profit, is always expanding. Once you build a level, head to the marketing department to advertise it to other level heads. If your level gets enough plays, it will graduate to the Tower, a searchable database of all levels that have met our rigorous standards. Now get out there and do good for our goods. Your goods deliver your good. Okay. <clears throat> Starting the workshop, this is where you will think tinker and experience to build your own levels. Enter the workshop and we will get started. Yo, okay editor. The workshop has everything you need to build incredible levels. We'll begin with simplified item set. Across the top is where you will find all the items. To the right is your category bar, you can switch between different types of levels items. To the left is your toolbar with those tools you can undo delete point. Yo, I'll first level. You can move the camera around the level. Environment is our basic. Oh, fajnie, też się cieszę. Delete. Gems. To ja nie poczę ten grid jest You can also copy and paste individual items. Select the copy tool. Paste individual items. Now, paste the copied items by placing it in a... Okay, wow. Multi-select. I'm Use the grab tool. Aha, trzeba trzymać G, ale dziwnie, żeby z tym łazić. You can even copy and paste multi-selection items. When you have done with the selection, you can press back to stop multi-pasting and use back to deselect the switch system. Try placing a flippy long switch. Place a flippy long switch? Yeah. In the switches category on the right. What is this? This floppy long switch has a sending channel of zero, so it will power anything with receiving channel zero. Place a powered gate to witness the power. No, when you hit the the door will open. Jakby szanuję, że ta gra ma lepszy tutorial niż Mario Maker, ale ja bym wolał być graczem niż budowniczym Bobem. Przeglądam konto Pepegasa w nigdy tego nie ma. Grozny z się. A Checkpoint Bubble. bo Okej, okay, checkpoint buddies make levels way more fun. To znowu? Oh. Let's make some gems appear when it gets close using the switch system. First, we will need an I switch. Find it in the switches category and place it in the level. I see. Now change the I switch sending channel to 1. To make this happen, place a gem, then change its receiving channel to 1. Now, copy and paste the receiving channel 1 gem to create a field of gems. Nie mogę otwierać user generated content, teraz szukam gdzie to jest. A. Ah. Add more variety to your level by using variants. Brałem konkreta. Czemu pod z usuwania a nie pod X? Many items like gems and fall through ledges have variants indicated by a little white arrow under the icon. True. Use backdrops. Autosave The paint bucket lets you place or replace lots of items. Wow! Szczałkę zrobiłem. Use the zoom cheese mode lets you test parts of a level by starting in the center of your current view this saves time okay nintendo wants to know your location oh no Choosing the right badge to your level Żeby najbardziej trasową ikonę O! W tej grze się nie da wybrać <coughs> prawdziwej nazwy Tylko musisz zrobić mieszankę W ten sposób unikają troli Remember, there is no wrong way to build and half the fun is figuring out what to build. You can publish this level whenever you like by beating it or just keep experimenting and finish later. I'll see you back on the campus once you leave the workshop. Use. Great work, creating levels should be rare, but how do you get other level heads to play your levels? Ha! No, with the marketing department of course. There are... These are... All freshly published levels from the community, sorted by exposure bugs. Everyone can earn exposure bugs by playing community levels. If you want your level to go to the top of the charts and get tons of plays, you just earn some exposure bugs, forehead, and start pushing. This is how many exposure bugs you have in your exposure wallet. Get more by playing levels made by other level heads. This is how many exposure bugs you will give to levels when you tip them to show them some love. Pressing it changes your tip size. If you want to just look at your own levels in the marketing department, you can flip the toggle. Speaking of the tower, let's go back. The tower. These are all levels made by other levelheads. These level cards make it possible to find out what kind of level you are about to play. Across the top, you will find your search bar, you can use it to mix and match. Uh, the random playlist gives you a random series of levels based on your current filters, it's great. And the tower trial is a daily challenge that all levelheads compete. Getting your level chosen for the trial is a big honor. This is the playlist button. Pressing it will queue up all the levels in the current list for playing back-to-back. -back. It makes hopping into a series of levels easy. Let's try it. A, czyli to działa jak Mario Maker, dosłownie. Cześć, Klaus. Wow, jakiś nowy, nowy dud. Ile ja mam w ogóle żyć? Już nie ma limitu, czemu jebać Steama? Co ci Steam zrobił? Jak śmiesz obrażać naszego lorda Gorek Wow, to był przeciwnik! O dude, he? mogę biec? Się nie da biec. O, muszę ich chyba zabić kluczyk. Nie wiem, czy to wina tej postaci, czy co, ale strasznie często robię diagonal. O. A, to jest wina postaci, okej. Okay. Już miałem obwiniać pada. Okej, okay. który guzior na moim padzie to jest RB? Ten. Z. To jest RB. Muszę sobie to gdzieś zapisać. I co, ja mam przejść to całe? Nie chcę tego przechodzić. The tower is full of good stuff. Yeah, I hope you had a great time. Deliver This is your terminal. Use it to view your profile. Now, employee have sent just the beginning of what the level head department has to offer. Great, you have still got a lot of training to do. Just use your Bureau provided ship to get back to the course. I wanted to the trials <laughs> if i to this. Ups. Coś podniosłem, jakiegoś skarabeusza, No to jest dosłownie taka gra dla ludzi, którzy, którzy nie mają switcha, nie? Kiedyś widziałem taką fajną przeróbkę Presence G. 2, gdzie ktoś dara się fuck you Steam, to jeban. Okay. Patrz, jakie boli na mnie. O, to jest, o, to jest spring. Zaskakuje mnie tylko, czy wszystkie poziomy będą tak wyglądać? To mnie w sumie ciekawi. O, ale triki za friki. Nie, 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 chciałem tego Jak wejść do tego, tego? A, tu Rumpus, the, the tower, no Chcę zobaczyć tego triala Top scores, i co ja muszę zagrać całą tą o, dobra 5 leveli dziennie, to let's go. Długo grałeś w Little Miss Fortune wczoraj? Cztery godziny grałem, nie wiem do której to było. Do drugiej? O! O! What the hell? O! Łe, nie czaję! <laughs> Jakiś retardet to jest. Fak nie. O! Nio. Dziwnie się steruje. Aha, można tylko raz tak zrobić. Tak, o, widziałem na YouTubie rio, zakończenie. Dobrze, że go nie zrobiłem. Real zakończenie jest dokładnie takie samo, bo dostajesz 10 sekund extended cutscenki tylko. Co to jest? Halo Gravity. To widać, że to jest community level. Psa. Egzystencja tej gry obraża Nintendo. Okej, okay, ta gra... jakby, te, tej grze nie ma, tej grze, tej grze brakuje żyć, jakby ty grasz te levele tak na luzie i to jest wydaje mi się problem, nie ma żadnego wyzwania, masz nielimitowaną ilość żyć, żeby to przejść, to tak trochę mija się z celem. Co to robi w ogóle? Jakieś, jakieś prądy mam. Nie umiem, nie umiem, z tego korzystać. Gra więcej gier od nich. No dodałem Frambo do listy. Dobra, to było Level Head. Jak ktoś chce Mario Maker na PC to Level Head to jest gra.